Zapraszamy nie tylko z powiatu, spoza, spoza powiatu.
Wśród kibiców i wszystkich, którzy lubią piłkę, oglądanie meczu wspólnie i przeżywanie sukcesów i porażek jest dużo przyjemniejsze niż przed telewizorem. Stąd pomysł na zorganizowanie strefy kibica przy nowej hali.
Strefa kibica ma funkcjonować i funkcjonuje od jedenastego tego miesiąca do jedenastego lipca, czyli czas trwania mistrzostw w piłkę nożną. No i tak, w miejscu wydzielonym, tak jak Państwo widzicie, mamy miejsce dla dzieci i młodzieży i mają się odbywać turnieje w dwójkach. To są roczniki dwa dziewięć, dwa dziesięć, dwa jedenaście, dwanaście, dwa trzynaście Open. I już jest bardzo dużo chętnych. Będą też dodatkowe rozgrywki FIFA, które w trakcie trwania mistrzostw będziemy realizowali. Wczoraj na naszym tu placu, na tym terenie, w strefie kibica znalazł się Tomasz Skóra, to jest mistrz Polski, mistrz Europy, świata w takiej żonglerce, ekwilibrystyce piłkarskiej. To jest taki dodatkowy element. Oczywiście jest telebim. Strefa funkcjonuje od godziny czternastej piętnaście do dwudziestej trzeciej.
Jest specjalna strefa dla dzieci i tutaj zaplanowano animatorów. Są także posiłki, lody i napoje. Dodatkowo coś dla tych, którzy lubią widzieć i słyszeć lepiej.
Przygotowane mamy właśnie taką strefę V I P w postaci właśnie leżaków. Bezpośrednio to miejsce znajduje się przed tele, telebimem. Na czas miejsc, na, na, na czas meczu, meczy polskiej reprezentacji jest to strefa płatna. No jako, że powiedzmy tu też musiał się znaleźć sponsor prywatny, który inwestował, no i chciałby troszeczkę też na, na tym za, zarobić. Do, dodatkowo parasole, ławeczki, miejsca siedzące przy, przy stołach. Przynajmniej te dni, gdzie ja oglądałem i uczestniczyłem w tych różnych meczach, widzę, że jest potrzeba, właśnie okres po pandemii, pogoda do, dopisuje, ludzie byli złaknieni spotkania, wyjścia na, na zewnątrz.
Strefa kibica w Zgorzelcu pierwszy raz powstała na taką skalę. To część ogrodzonego parkingu pod halą P G E Arena. Pomieści niecałe pięćset osób, jest ogrodzona, a przy jej organizacji pomogły zgorzeleckie podmioty prywatne. Całość oczywiście we współpracy z Centrum Sportowo-Rekreacyjnym.